Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie ponownie w kolejnym odcinku. Odcinek będzie nietypowy. Znajduję się teraz w tym momencie w Piotrkowie Trybunalskim, pod jakimś supermarketem, dokładnie pod Action. Widzicie, w moim ręku zakupiłem jakieś latarki. Szukałem czołówki taką na czoło, bo znajomy, znajomi kupili sobie mieszkanie tutaj w Piotrkowie Trybunalskim. No i na moim kanale pojawi się urbex. Byłem tam na chwilę zobaczyć, ale jest sporo fajnych przedmiotów, które chciałbym Wam pokazać, ale jest strasznie ciemno. No i także przyjechałem, kupiłem sobie jakieś latareczki, coś na zasadzie czołówki. No i pójdziecie ze mną, zobaczycie, co w tym się, w co w tej chacie się znajduje, jak to wszystko wygląda, bo robi to wrażenie. No ja jestem pod wrażeniem, także mam nadzieję, że ten odcinek będzie się Wam podobał. Także serdecznie Was zapraszam na pierwszy taki materiał specjalny, bo tego na pewno nie będę powtarzał, więc to taki nietypowy odcinek urbex w moim wykonaniu. Serdecznie zapraszam do oglądania. No to co, kochani, zabieram Was, pójdziemy tam za tą kotarę i zobaczycie, co tam się skrywa. Jesteście gotowi? Zapraszam. Mam nadzieję, że ten będę tak starał się świecić, żebyście dobrze widzieli. Tu jest jedno takie pomieszczenie. Ja już tutaj byłem, jakieś części po samochodach. Taka typowo skrytka. Sami zobaczcie. Stare beczki. Wanna, ale wanna, słuchajcie. Ja tu muszę porozmawiać ze znajomym, który kupił tą, to mieszkanie, że tu ma naprawdę parę fajnych rzeczy. Jeśli coś będziecie widzieli, coś cennego, godnego uwagi, dajcie znać w komentarzach, ja na pewno będę pisał. Ja myślę, że taka wanna, no to by była na przykład po odświeżeniu, no mega sztos. Można by było to komuś sprzedać i, i fajna rzecz. Co my tutaj w ogóle mamy jeszcze? No tutaj tak za dużo nie chodziłem, bo tu nie było takich klamotów. Tu jakieś stoliki, pierdółki. Także tutaj za wiele nie ma. Jakieś stare krzesło, ale przejdziemy do tamtych pomieszczeń. Tam jest więcej wszystkiego. No to przechodzimy do tego pomieszczenia. Zobaczymy, co tutaj się skrywa. Ja już tu widziałem gazety. Pokażę wam gazetę. Sami zobaczcie. Wiadomości dnia. Poniedziałek, dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Wydanie numer czterdzieste pierwsze. Cena czterysta złotych. Zwyciężył Lech Wałęsa. Tu mamy gazetkę. Do tego są jakieś książki. Co to za książki tutaj? Trzeba było się przyjrzeć. O, przygody dobrego wojaka Szwejka. No, książka już w opłakanym stanie. Tu jest jakaś kolejna gazeta. Co my tu mamy za gazetkę? Proszę bardzo. Pismo codzienne dla wszystkich sfer. Prezydent chce obalić rząd. Który to rok? Cena tysiąc pięćset. dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Także taka gazeta.
Popiół i diament. No jest takich książeczek starych trochę. Coś tutaj mamy. Zobaczymy, co tu w ogóle jest. To są jakieś książki. Dużo książek. Dużo książek. Tam jest też takie pomieszczenie. E, zaraz zobaczymy, co tam się znajduje. Dajcie chwilę. Idziemy tutaj najpierw. Dużo jakichś szmat, ciuchów. Tu zajrzymy tylko. O, takich tutaj za dużo rzeczy nie było, tak jak patrzałem. No strych jak strych, ale mnie zawsze takie strychy gdzieś tam ciekawią. Kiedyś pamiętam na Mazurach, jak jeździłem na Mazury, u dziadka na strychu też były takie klamoty przedwojenne, jakieś rzeczy. Szkoda, że to wszystko gdzieś poszło w zapomnienie, bo naprawdę było tam sporo. Nawet był taki, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, ale był taki specjalny kamień do ucierania, ucierania tego ziarna. To mi się zawsze tak podobało. A tutaj sami widzicie jakieś choinki, gadziż, te. Ja pierdzielę! Ale znalezisko, słuchajcie, nie wiem, czy ja na to wejdę. Jest, jest, kurde. Już wam pokazuję, co znalazłem. Najpierw ten kabel od Prodziża. Boże, czy ktoś pamięta? Ktoś dostał może kiedyś wciry kablem od Prodziża? Tutaj macie kabel od Prodziża i jest sam Prodziż. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest Prodziż, to był taki, taki piekarnik. Ja wam to zademonstruję. Ale cacko. No właśnie, słuchajcie, jak ktoś będzie coś wiedział, czy takie rzeczy są wartościowe, może warto napisać mi w komentarzu, ja przekażę to znajomemu i może odnowią, albo po prostu ktoś będzie chciał to odnowić i kupić za jakieś pieniążki. Proszę bardzo, fajna rzecz, Prodziż, do tego kabel, to się, słuchajcie, tam się wlewało ciasto, przeważnie ciasto było utarte taką drewnianą pałką, każdy taką pałeczkę lubiał oblizać, bez żadnych tutaj jakichś podtekstów. E, proszę bardzo. I no i podłączało się i piekło się tutaj i kurczaki pewno piekli. Nie wiem, nie pamiętam, co się w tym piekło. Wiem, że mama zawsze piekła na przykład jakieś ciasto w takim prodziżu. Chyba kurczaka też, też piekła. E, tutaj mamy jakieś graffiti, jakiegoś takiego ludka. No i co? Idziemy dalej. Zobaczymy, co w tej szafie się tu skrywa. Szafa też jest fajna. Gazety tutaj się walają wszędzie. Chodzę po jakiś... Uhu! Jest telewizorek! Mamy telewizor. Proszę bardzo. A co to za w ogóle za marka jest? Lazuryt. Uni... Unitra? Chyba tak, nie? Zobaczcie. Unitra. Lazuryt sto sześć. Tutaj było od światełka. Tu chyba też głośność. Dwa programy.
Ja pamiętam jeszcze za czasów, jak byłem młody, miałem też taki telewizor trochę starszy, pierwszy, kolorowy. No i jedynym pilotem, jaki był w domu, to byłem wtedy ja. Tata mówił, zmień kanał. Tam za dużo nie miałem co zmieniać, albo jedynkę, albo dwójkę, ale się zmieniało. Także taki oto zabytek. Ciekawe, czy są ludzie, którzy jeszcze takie coś kolekcjonują. Może są jakieś punkty, muzea. Ło, tam na szafie coś jeszcze fajnego jest. Przepraszam za te dźwięki, ale jakąś golarkę znalazłem. O, Maniek by się na łyso, ale mam już łapy uwalone. Co my tu mamy? Jakieś szmateksy. Beret jest. Co to za beret? Moherowy beret. Moherowy beret. Jakieś lumpy, że mnie tu coś nie przestraszyło. No dobra, co my tu mamy? Tu zabawki, jakieś filtry. Drukarki, niektóre są nowsze rzeczy, niektóre Led Zeppelin. O kurde, ktoś tu słuchał muzyki. Dobra, przechodzimy do kolejnego pomieszczenia. A tutaj jeszcze coś leży. Ciekawy jestem, co tam będzie dalej się skrywało. Dobra, wchodzimy tutaj. Mam nadzieję, że tu się nic nie zawali. Nie powinno. No ale jest. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to obraz. Obraz i, i ten. Co my tu mamy? Zaraz podejdziemy tam. My tu nam coś nie wdepnął. Chyba to jest Singer. To jest od tej. Boże, od maszyny do szycia. Tak, to jest to koło. Na górze była chyba maszyna do szycia. Za i przeciw. Matka Boska, cena sto złotych, osiemdziesiąty dziewiąty. Znaczek tu jakiś się wala. Tutaj się, tu się chyba wsadzało tą maszynę do szycia, ale nie wiem, jak to się podnosi. Czy to się w ogóle podnosi. Dobra, nie będę tego ruszał. Nie będziemy tego ruszać. Patrzymy, co tu jeszcze możemy. Jakiś obraz jest jeszcze, proszę. Mamy tu obraz. Może to jakieś unikaty, jakiś Picasso. Ktoś miał. Co, co tu w ogóle się znajduje? Co tutaj jest? O, tu coś ciekawego. Cały worek. <laughs> Ja już wiem i czuję. Czuję mydełko. Lena, mydło toaletowe. Pachnie jeszcze, pachnie mydłem. Kurczę. O, to jakieś nowsze jest. Isla. Cosmetic, to jakieś francuskie. No, wszystko pachnie ładnie. Stare mydła, także jakby ktoś potrzebował dawać cynę. Chlebak jest, kolejna szafa, kolejne niespodzianki, ale tu jest jakieś, ja już tam widzę jakieś rzeczy. Podchodzimy tutaj. Zaraz, co tu jest? Ja nie mogę, ja nie mogę, ja mam po prostu bałagan w głowie, nie? Ja nie wiem do czego, do czego i od czego zacząć, co wam pokazać. Zaczynamy. Co tutaj jest?
O kurczę, ja wiem co to jest. Antyelektrostatyczna segment emulsja do czyszczenia mebli. Ale ta emulsja pachnie identycznie, nie wiem czy ktoś pamięta, jak się pastowało podłogę. Ja pamiętam, bo w wojsku żeśmy pastowali podłogę i takiej właśnie podobnej pasty się używało. Co my tutaj mamy? Do molu, preparat do mycia, odśwież i nabłyszcz powierzchni lakierowanej glazury. O, tutaj mamy lejek. Co tutaj jest? Herbata indyjska, herbata indyjska. Łopany i panowie, szampon Ortal. Ciekawe, czy to jeszcze działa, czy to ma jakieś właściwości. Jaka data by tego była szamponu, tego nie wiem, czy to w ogóle na zbliżeniu coś widać. Cena siedemdziesiąt dwa. Nie widzę tu daty. tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery? Nie wiem, nie widzę. Tutaj jakieś buteleczki. O, ta chyba jest pełna. Nie wiem, czy to otwierać. Otworzę to. O, jakaś. Pff, nie wiem, co tam jest. Bo... Dobra, nie ryzykuję. Pić na pewno tego nie będę. Pamiętam takie kakao, pamiętam taką puszeczkę. Warszawa. Może tam jakieś mamony są pochowane. Dajcie chwilę. Odkryję to. Nie mogę tego otworzyć. Dobra, nie będę tego otwierał, ale tu jeszcze widziałem. Kakao Instant. Kakao Instant. Takie kakao też gdzieś pamiętam. Data produkcji nie wiem jak, jaka tutaj jest, ale to widać, że jakieś świeże było. Zaraz to otworzymy. Dobra, kakao jeszcze funkielnówka. Także kakao można było spożytkować. Koncentrat pomidorowy. Miód. Wielokwiatowy jeszcze. Ciekawe, ile miód ma przydatności. Musiałbym się tutaj spytać e, seniora Goblina, po jakim czasie można jeszcze taki miód spożytkować, ale myślę, że tego już raczej tu nic nie spożytkujemy. Torebka z Peweksu. Czy ktoś jeszcze z moich widzów? Na pewno ktoś pamięta Pewex. Co my tam mamy? Ha, w Peweksie. W Peweksie są zapałki. Jeszcze są w ogóle te zapałeczki tam? Są, działają. Także proszę bardzo. Koko. Z taką chatką. Pamiętam takie zapałki. Często za dzieciaka też budowałem z zapałek jakieś budowle. Cztery paczuszki zapałek. Fajne. Kurczę, jak to fajnie tak wspominami. Powiem wam, naprawdę jak patrzę na te niektóre rzeczy, to, to wracają mi gdzieś wspomnienia z dzieciństwa, bo takie rzeczy miałem z tym do czynienia. Ale będę miał fajne buty, miałem białe buty, ubrałem na strych, także zarąbiście. Zaraz będę cały walony. Wracają wspomnienia, bo niektóre rzeczy, tak jak mówię, no gdzieś widziałem, gdzieś Co to jest? Świe- świeca gładka. szesnaście złotych. Masa. Proszę bardzo, tu. Coś w papierku jest jeszcze. O! Jakiś obrazek. Obrazek święty Jan Paweł drugi. Może jakiś komunijny. Dobra, to zostawimy ten obrazek tutaj. Mąka ziemniaczana. To jakaś herbata się wysypała. Mąka. O, ryż jeszcze. No to ryż już się nie przyda. Kawa. Kawa Inka. Też kawa Inka. Muszę łapy później umyć, bo tu widać, że myszki jakieś grasowały. No niestety. Co tam mamy? Świece z komunii. Glukoza. Ktoś glukozę zapodawał. Tu jakieś tacki. Co tutaj jeszcze jest? Kakao. Ktoś był miłośnikiem kakao chyba. To kolejne kakao. Ziele. Co? Ziele świetlika? Ziele świetlika? Co to kurde jest ziele świetlika? Na co to kurde ziele świetlika było? Piszcie w komentarzach, na co mogło być ziele świetlika. Szampon brzozowy. <laughs> Kurwa. Szampon brzozowy. No i tam jakieś słoiczki, termosy. No jest sporo tego. Idziemy dalej. Może tu coś w szufladach jeszcze. O, takie lubię. O, tu co tu? Tabletki Witaminium B. Pewno jeszcze działają. Szukam, może jakiś banknot będzie. O, coś niebieskiego się wysypało. Biseptol. Biseptol. Nie wiem, co to był biseptol. Korki. Widać, ktoś tu był miłośnikiem wina. Nic nie ma tam. Bandaż jakiś elastyczny. Korki. Same korki. I świeca. Dobra. A tutaj co mamy w tej szufladzie? Pokaż, kotku, co masz w środku. Maseczka miodowo-jajeczna. Idealna na moją cerę. O, i była lówka. Pamiętam takie lówki. Tata mój palił popularne. I pamiętam, że palił przez takie lówki. Klucze. Nerwosol. To czasami by się przydało. Co niektórym, ale pusta butelka. Może jeszcze za chwilę znajdę jakąś maść na ból dupy dla niektórych. <laughs> Krople walerianowe. To były krople walerianowe. Nie wiem, do czego to były krople walerianowe. dziesięć groszy jest. O, mówiłem, znalazłem monetkę, biorę. Proszę bardzo, monetka z Polski i nie z wykopek. Proszę, dziesięć groszy. Mówię, nie płacz, proszę. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. Pozdrawiamy, monetę do kielni. Zabieramy. Guziczki, klamerki.
Farba dekoracyjna. Widzicie? Niektórych takich rzeczy nawet nie pamiętam, nie kojarzę, czym to mogło być, do czego to mogło służyć, co tam w ogóle jeszcze jest. No jakieś guziki. Tu ewidentnie było jakiś, no jakiś kącik pewno z guziczkami. Co my tu mamy jeszcze? Tu jakieś okulary. Takie pamiętam, że w takim czymś były okulary. Szmaty. Oj, tu ktoś popalał nieładnie. Ekstra mocne. Z filtrem. Już nie ma fajeczek, wypalone. Także ktoś tu sobie palił. Tu jest jakaś figurka. Jakiegoś Pokemona kolejnego. Nie wiem, ktoś miał jakąś wyobraźnię. No, jakieś tutaj te, ale może tu zajrzymy, co tu jest. O, tam się zapowiada, albo najpierw tu. Zanim tam zajrzymy, tu wam pokażę. Buteleczki jeszcze. Jeszcze jest cały komplet szklanek. Ciekawy jestem, z, z którego roku takie szklanki pochodzą. Cały komplecik szklanek. Tutaj była krupczatka. Jakieś widelczyki. Widelczyki. Tutaj zaraz przejdziemy dalej, ale postaram się to przełożyć. No i zobaczymy. Zobaczymy, e, co my tu mamy. Jakieś wazony. O, tutaj obuwie. Lakierki. Lakierki, kurde, to jakaś kobitka nosiła takie lakiery za dwieście siedemdziesiąt dwa złote. Na bogato. Może tu jakieś są. O, tu proszę. Lakiery, lakiery. Tutaj jakieś kartki. Co my tu mamy? Pełno kartek pozalewane. Tu jeszcze konfitury. A to dobra, to już zostawiamy. Tu nie będziemy tego ruszać. Tu zerkniemy, co tutaj jeszcze mamy. I powolutku będę kończył, bo ten materiał będzie za długi. Torebka, obrazki. Tu jest jakaś książka. Stefan Żeromski. Proszę. I tu jakieś kolejne gazety. Tu z którego roku mamy? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. Pozdrawiamy, dwudziestego szóstego stycznia. Gazetka jedna. Głos robotniczy. Eee. O, tu jakieś plakaty są, słuchajcie. Ciekawy jestem, co to jest. A to jakieś chyba banery reklamowe. Głosuj na Solidarność. Głosuj na Solidarność. Taki baner. A tu? Tu też jakieś. Zaraz wam pokażę.
Solidarność. Głosuj na Tadeusza Zaorskiego, Lech Wałęsa, Solidarność. Widać, że tu są po prostu jakieś plakaty. Tutaj też plakat Solidarność. Takie chyba banery reklamowe tak z tamtych czasów. No ten, ten mi się najfajniej podoba. Taki kolorowy, ładny. Ciekawe, ciekawy jestem, czy w ogóle takie, takie właśnie te plakaty ja to zostawię, bo może, może ktoś z was e, będzie wiedział, czy to ma jakąś wartość i, i fajnie by było to na przykład zatrzymać, albo może są ludzie, którzy coś takiego zbierają, kolekcjonują. Także jak mówię, jak ktoś coś zauważy, komuś coś wpadnie w oko, powtarzam, piszcie w komentarzach. Może coś się uda dogadać tutaj w Polsce, wysyłka, nie ma problemu. Ja na pewno z Maćkiem bym tu się dogadał, Maciek by na pewno komuś coś wysłał. Jakby ktoś coś potrzebował, będzie można się dogadać. Hamofix kwiat rumianku. Tab- o, tu coś są, jakieś tabletki kolejne, jakieś piguły. Tabletki żywienia. Żywienia. Czekajcie, bo nie wiem, czy umiem. Żywienia. Tabletki żywienia. To kolejne jakieś... Pff, nie mam pojęcia, do czego to służyło. A tu? U, urogran. Granulat ziołowy. To taka może wegetta. Wegetta. No i tu, co tutaj mamy? A, płatki owsiane. Płatki owsiane, książeczki, filtry. Tu coś jeszcze jest. O, a tu coś ciekawego jest. O, tu coś nowego jest. Słuchajcie, to chyba są jakieś tłoki. Tłoki od jakiegoś samochodu. Tak mi się wydaje, że to są tłoki. Trzy tłoki, ale od czego? Syrena. Ty, słuchajcie, to może być naprawdę wartościowy przedmiot. Trzy oryginalne tłoki. Syrena. To zostawię, bo to może jakiś pasjonat od, od Syreny będzie potrzebował. Tutaj też jest jakiś olej, filtr olejowy. To też się na tym nie znam. Oil F T. Ale to chyba taki Nis, Nissan Sherry czterysta pięć, no to do Nissana. Ale mówię, może, może ktoś do Syreny i takie tłoki będzie potrzebował. Może tu są jakieś w ogóle części, które Nie wiem, ale te, te tłoki ewidentnie są nowe, nówki sztuki. Ja je otworzyłem, także jak coś, to, to byście widzieli. Tu nic nie ma. Dobra, patrzymy, co tu jeszcze dalej jest. I za chwilę kończymy. Jeszcze tutaj przejdę. Mydła widzieliśmy. Tam w rogu jeszcze zobaczmy, co się znajduje. I będziemy stąd powoli uciekać, no bo też nie mam czasu za wiele. Lampki, klapki, obrazy. Obrazy i kolejne kosmetyki. Co tym razem? O Jezus, ja już widzę. Ja już widzę tą... Patrzcie na to! Wars. Pamiętam, dziadek miał tego warsa. Dziadek się golił warsem. Tutaj mamy pasta do zębów. Ole pasta, konsul. <laughs> Pasta do zębów i pasta do zębów. Takiej to nie widziałem. Takie zagraniczne chyba te pasty. Tam są jeszcze jakieś gazety. Magazyn rodzinny. Magazyn rodzinny. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Książki, książki. Kasza. Coś jeszcze tu zajrzę. Póki się nie przewrócę, to jeszcze tu zajrzę. Kaszka mleczno-ryżowa z malinami. Fajne. Kopiał ołówkowy. O, jakieś boby tam znalazłem. Jakiegoś kota pewno. No, muszę łapy wyszorować. A tu co tu jest? Październik, magazyn polski. Jakieś gazetki. Myślę, że to można było naprawdę przeszukać sporo. I myślę, że jakieś fajne, fajne rzeczy by się tu poznajdywało. O, Fiat. Miałem takiego Fiata. Miałem takiego Fiata. O, co tu jest? Jakaś kobieta, to może jakiś taki... A nie, to reklama pościeli. Myślałem, że to jakiś ślizgacz jest. Ślizgacz z tamtych czasów, a to nie. Jeszcze bym zobaczył jakiegoś nieogolonego bobra i dopiero bym się zszokował. Jak to matka natura potrafi czynić cuda. <laughs> Słuchajcie, ja uciekam. Ja uciekam już. Mam nadzieję, że ten odcinek specjalny wam się podobał. I tak jak mówię, jak ktoś będzie coś potrzebował, dajcie znak. Może akurat coś tu będzie fajnego, godnego uwagi, co może gdzieś przeoczyłem. E, nie zauważyłem. Język polski. Co my tu jeszcze mamy? No. Także komu się coś podoba, ktoś coś... O, jeszcze tu zajrzę. Ktoś coś zauważył, może będzie potrzebował, dajcie mi proszę znaka w komentarzu. Ja się na pewno skontaktuję. Wolę mi tu za... Ten kurz, kurde, jaką śmierdzi. Co tu jest jakiś... O, oryginał rekord, fabryka narzędzi lekarskich. A to mi wygląda ciekawie. Czy to jest strzykawka taka? Czy to były strzykawki?
Ej, no. Słuchajcie, ale fajna strzykawka. Taką to sobie jedną sam wezmę. Ale śliczna. Patrzcie na to. Ale bombowa strzykawka. No sztos! Biorę. To ja biorę. Biorę tą strzykawę, ja sobie ją za chwilę zawinę. Biorę i tu jest chyba jedna funkielnówka, taka strzykawa. Nie wiem, jaka to jest oryginalna, rekord lekarski Warszawa. Który rok tej strzykawki? Nie wiem, ale to biorę. Sobie zabiorę coś na pamiątkę stąd. A co? Rutynoskorbin mi jest niepotrzebny. No i tu w zasadzie już więcej nic nie ma. Strzykawki weźmiemy. Znowu jakieś filtry. Jakiś mechanik tu mieszkał. Co my tu mamy? Dobra, buty. Dobra, strzykawy biorę. Strzykawy zawijam ze sobą. Mam oczywiście pozwolenie, jakby mi się coś podobało, mogę sobie zabrać. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Jest termofor, jeszcze tu zerknę. Co my tu mamy? Lampa naftowa jest chyba jeszcze, dobra, położę to. Lafta, lampa naftowa. Ciekawe, czy jest cała. Jest cała. Jest cała lampa naftowa. Niezbita. No piękna. No to też wezmę kumplowi, bo to fajna rzecz. Może sobie to odświeży, bo to fajne jest. Dobra. Kochani, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek specjalny wam się podobał. Zostawicie komentarz, łapkę. Na pewno takich materiałów nie będzie u mnie na kanale. To jest wyjątkowa okazja. Sorry, że wam świecę. To jest wyjątkowa okazja zobaczyć coś takiego nietypowego na moim kanale. Nie, tak nie będę świecił. To jest, słuchajcie, nietypowa okazja zobaczyć coś takiego na moim kanale. No i tyle. No. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znak, sygnał w komentarzach, czy wam się podobało.
One, two, three, let's go!